A teraz Nina przeczyta też z klasyki Niech nikt mnie grobem mi nie płacze Wyspiańskiego.
Niech nikt nad grobem mi nie płacze, krom jednej mojej żony. Za nic mi wasze łzy sobacze i żal ten wasz zmyślony. Niech dzwon nad trumną mi nie kracze, ni śpiewy wrzeszczą czyje. Niech deszcz na pogrzeb mój zapłacze i wicher niech zawyje. Niech kto chce grudę ziemi ciśnie, aż koniec mnie przywali. Nad kurhań słońce niechaj błyśnie i zeschłą glinę pali. A kiedyś może, kiedyś jeszcze, gdy sprzykrzy mi się leżeć, rozburzę dom ten, gdzie się mieszczę i w słońce pocznę bieżeć. Gdy mnie ujrzycie takim lotem, że postać mam już jasną, to zawołajcie mnie z powrotem tą mową moją własną. Bym ją posłyszał tam do góry, gdy gwiazdą będę mijał. Podejmę może po raz wtóry ten trud, co mnie zabijał.
I teraz jeszcze odrobina prozy w wykonaniu Zapomina Ikea, tekst Bassoonera.
Z dedykacją dla misi, miłośniczki Ikei.
Zapraszam.
Szanowna dyrekcjo, a właściwie wielce szanowni spawacze z Ikea. Spaw mi pękł. Brzmi to może banalnie, bo sprawy albo trzymają, albo pękają, ale on pękł w moim małżeńskim łożu zakupionym niecałe trzy lata temu w waszej wielce szanownej firmie. Łóżko jak to łóżko. Rozkładane było na wieczór, a składane z rana, a i to nie zawsze grypka, przeziębionko czy niedzielne dogorywanie po sobotnim weselu, weselu znacznie zmniejszyło liczbę składań i rozkładań. Daje to wynik plus minus tysiąca cykli, rozłożenie i złożenie, co dla spawu nie jest dobrym wynikiem, wierzcie mi. Nie jestem co prawda specem od spawów, ale ongiś, posiadając składak marki Wigry, składałem go i rozkładałem po kilkanaście razy na dzień. Przez dobrych kilka lat, zafascynowany tym mechanizmem. Ba! Nawet jeździłem tak dla szpanu na wpół rozłożonym, co niewątpliwie nadwyrężyło spaw poprzez inne siły nań działające i wiecie co? Pękł. Ale muszę przyznać, że wykorzystywałem go nie dość, że w niezgodnym z przepisami ruchu, niezgodnie z przepisami ruchu drogowego, to jeszcze do niecnych czynów, czego nie mogę powiedzieć o moim łóżku. Stoi ono wprawdzie w sypialni. Wiem, o czym myślicie, ale nic z tych rzeczy.
Ale zakupione zostało tuż po urodzeniu naszej córki i do tej chwili zamieszkuje ona z nami w pokoju, robiąc koło pierwszej w nocy przeprowadzkę ze swojego do naszego łóżka, by w ten sposób separować nas skutecznie. Dodam jeszcze, że żona moja wspaniała, skądinąd kobieta, waży w tej chwili momencik. Karola, idź no się zważ do łazienki. Waży w tej chwili y, pięćdziesiąt cztery kilogramy. Ja natomiast nigdy, ale to przenigdy nie przekroczyłem wagi. Momencik, muszę do łazienki. A więc nie przekroczyłem wagi siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Daje to wynik sto dwadzieścia dziewięć kilogramów plus ewentualnie dochodząca Tośka, czyli momencik, ej Tośka, idź no się zważ do łazienki. Aha, siedemnaście, czyli jeszcze dodatkowe siedemnaście kilogramów. Jak widzicie Państwo, ta gramatura nie jest nazbyt obciążająca dla wyżej wymienionego spawu, który w tak doskonałych warunkach nie powinien być, był pęknąć. Ale jednak pękł. Dlaczego? Zaiste powiadam wam, nie wiem. Może spawacz zamyślił się chwilkę, wykonując o jedno kółeczko elektrodą za mało. Może pracując do godziny szesnastej wykonał ten spaw o godzinie piętnastej pięćdziesiąt dziewięć, a o siedemnastej był mecz z jego ulubionej drużyny piłkarskiej, której kibicował, a kumple już czekali na niego wraz ze skrzynką zimnych browarów, przez to wykonał go mniej starannie. Słowem, on tego nie wie, ja tego nie wiem i wy też tego nie wiecie. Jest jeszcze jedna kwestia, a mianowicie kwestia rozjeżdżających się nóg. I nie myślę tutaj o mnie na weselu na, po oczepinach, ale oczywiście wciąż o tym samym łóżku z pękniętym spawem. Do rzeczy. Po rozłożeniu łóżka, jego znaczny ciężar w środkowej części opiera się na kwadratowych, dość cienkich rurkach, które to z kolei opierają się na owalnych nogach. Mają one co prawda jakieś niewielkie plastikowe podkładki na styku jednej metalowej części z drugą, ale problem polega na tym, że nogi łóżka są połączone poprzecznie tylko z jednej strony, a z drugiej nie. I kiedy moja żona robiła obrót na drugi bok o godzinie drugiej trzydzieści trzy, pałąk zawsze ześlizgiwał się z tejże nogi. Metaliczny dźwięk wydobywający się z całego metalowego stelaża wzmacniany był przez dwie sprężyny, które działały na zasadzie rezonatorów. W ten oto sposób wasze skądinąd wygodne łóżko odzywało się iście piekielnym brzęk! Przeistaczając się o godzinie drugiej trzydzieści trzy w Madejowe łoże.
I powodując wyskok mojej żony na równe nogi oraz palpitację serca. Od tej pory, zanim nie zamontowałem pewnego ulepszenia, spała jak truśka, ograniczając swoje ruchy do minimum, czasem nawet całą noc na jednym boku. Ulepszenie, jak widzicie na załączonych zdjęciach, polega na połączeniu poprzecznych nóg w drugim miejscu przy pomocy stalowej linki. Zapobiega to ich rozjeżdżaniu oraz niweluje owo diaboliczne brzdęk o godzinie drugiej trzydzieści trzy. Wynalazek ten nie jest jeszcze przeze mnie opatentowany, możecie go więc bez problemu podpatrzeć i zastosować do nowych, bezbrzdękowych ram. Wiem, wiem, o czym myślicie. Kombinujecie. Jakby tu połączyć moje brzdęk ulepszenie z pękniętym spawem. Że niby to ono winne. Nie, nic z tych rzeczy, bo ma się ono jak przysłowiowy piernik do wiatraka, a stalowa linka rozpięta pomiędzy nogami nie osłabia spawu. Dlaczego piszę ten list, a nie idę osobiście do działu reklamacji? Odpowiedź jest prosta. Ponieważ nie posiadam paragonu zakupu wyżej wymienionego łóżka. Zapodział się on gdzieś w zawierusze kapitalnego remontu, który to robiliśmy jakiś czas temu. Przeszedł przez nasz, nasz dom niczym podmuch atomowy i spowodował wyparowanie niektórych rzeczy do atmosfery, w tym owego nieszczęsnego paragonu. Zapewniam was jednak, że łóżko nabyliśmy w poznańskiej Ikea, a nie w jakimś tam przydrożnej, nie w jakiejś tam przydrożnej szopie z meblami, gdzie stoją trzy krzesła, dwie szafki, jeden stół oraz cała sterta katalogów z meblami pod tytułem jak pan zamówi, to możemy to ściągnąć w przeciągu tygodnia. Tak więc reasumując, spaw pękł. Nogi się rozjeżdżały przed zamontowaniem mojego brzdęku ulepszenia, a my nie posiadamy paragonu zakupu łóżka. Oddajemy dobrowolnie w wasze ręce sprawę tego wadliwego spawu oraz przyszłość naszego pożycia małżeńskiego, licząc na pozytywne rozpatrzenie sprawy. Postscriptum. Nie nagabuję już Państwa w sprawie przecierającego się materaca i gumek od jego mocowania, a tylko przesyłam zdjęcia, mając nadzieję, że jego następna generacja będzie miała jakiś mocniejszy od watoliny materiał na styku z ramą, a gumki w miejscach bezkolizyjnych. Liczę także na poważne potraktowanie mojej sprawy, wbrew frywolności tego listu, albowiem wiem, że siedzicie tam przykuci łańcuchami do monitorów, komputerów i drukarek, a śmiertelnie poważne urzędowe pisma zatruwają wam radość pracy bardziej niż okowy biurka.
Moi drodzy, czy ktoś jeszcze chciałby coś przeczytać? Czy są jacyś chętni?
No, mamy dużo czasu, więc jak macie jeszcze jakiś tekst, to, to można.
Mogę coś napisać.
Coś spróbować, coś może?
Jak coś masz, to możesz
Nie ma chętnych. Okej. To w takim razie chciałbym podziękować wszystkim, którzy czytali, wszystkim, którzy przybyli, żeby posłuchać. Chciałem podziękować tu lokalowi, tak, czytelni, że to, że, za to, że nam udostępnił miejsce do, do ukulturalniania się. Chciałbym podziękować Oke, której nie ma, ale która wrzuci ten film na YouTube. No i teraz integrujmy się, prawda?
Jezu,
Dziękuję.
Integrujmy się.